Grupa Okarynki. Pod scenę zaprosimy nasze najmłodsze grupy. Wianuszki, Brzdące, Smyki i Koraliki. Grupa Poleczki. Przed Państwem wszyscy nasi artyści. Zapraszamy do przodu, do przodu. Bolek i Lolek nazbierali tyle korali, że moglibyśmy z nich zrobić sznur tak długi jak nasza rzeka Wisła. Jeszcze raz wielkie brawa dla chłopaków, Toli i dla wszystkich tancerzy. A teraz poznajcie twórców, twórców tego koncertu. Scenariusz Katarzyna Szczepańska. Organizacja Justyna Koczywąs. Przygotowanie grup e, Wianuszki, Smyki, Brzdące, Koraliki i Lajkoniki pani Katarzyna Szczepańska. Brawo! To naprawdę jest duży trud przygotować tak malutkie dzieci, a zaprezentowały się naprawdę pięknie. Przygotowanie i choreografia grup Poleczki i Okarynki Justyna Frankowska-Łukawska. Przygotowanie i choreografia grup Kukułki, Kozaki, Hajduki Justyna Koczywąs. Ale ponieważ lazurki nie tylko tańczą, ale też i śpiewają, mamy tutaj dwie nasze instruktorki, które przygotowały zespół wokalny. Jest to pani Justyna Frankowska-Łukawska i pani Krystyna Kowalska-Wojucka. Poproszę na scenę panią Katarzynę Olejnik jeszcze do nas. Staniemy sobie razem, porobimy sobie zdjęcia. Dziękujemy bardzo naszemu Amfit- Bemowskiemu Centrum Kultury za udostępnienie tego pięknego obiektu.
Ja dziękuję za ten występ i gratuluję takiego przedsięwzięcia. Naprawdę było pięknie. Zapraszamy zawsze do nas.